Cześć, witam Was w nowym studiu, które przygotowaliśmy ze znajomym na potrzeby właśnie odświeżenia mojego kanału. Nie było mnie dość długo, nazywam się Daniel Matusiak, tak dla przypomnienia, jesteście na kanale Goodtoknowdesign, czyli kanale przeznaczonym dla ludzi, którzy chcą się nauczyć Photoshopa. I już mówię, nie było mnie z kilku powodów, miałem przeprowadzkę, jest koronawirus, mieliśmy wakacje, byłem trochę chory, nieważne, to jest nieistotne, wróciłem i już Wam tłumaczę, że mój kanał trochę się zmieni. Otóż do tej pory bawiliśmy się fotomanipulacjami, robiliśmy jakieś fajne, efekciarskie rzeczy, które no średnio się przydają w codziennej pracy grafika, dlatego ten kanał, tak sobie pomyślałem, że może zmienię, ponieważ miałem w sumie takie sugestie, miałem takie pytania, czy mógłbym zrobić coś bardziej praktycznego, na przykład zaprojektować wizytówkę. I tak sobie myślę, że w sumie to jest dobry pomysł, ponieważ kanałów, które pokazują jakieś fajne rzeczy, jest cała masa, ale kanałów, które pokazują, jak zrobić wizytówkę od A do Z, czyli od projektu do przygotowania do druku i wysłania do drukarni, jest trochę mniej. Tak właśnie zrobię, że będzie to kanał bardziej praktyczny, będziemy mogli wspólnie projektować rzeczy, które są praktyczne. Będziemy robili wizytówki, plakaty, ulotki, będziemy to przygotować do druku, będziemy robić rzeczy praktyczne, na przykład do internetu, tak? Do przygotowania do sieci, czyli w odpowiednim formacie, w odpowiedniej kompresji i tak dalej, i tak dalej. I wszystko to, co potrzebne jest, by to dobrze wyglądało w sieci. Dlatego już serdecznie Was zapraszam na film, który pojawi się w najbliższym tygodniu. Teraz będę nagrywał dla Was bardziej regularnie i zdecydowanie częściej. Postaram się przynajmniej jeden film w tygodniu jakiś bardzo fajny, praktyczny zamieścić. Tymczasem zachęcam do subskrypcji mojego kanału, lajkujcie, subskrybujcie i zostawiajcie na dole pod filmem komentarze, jeżeli taką ochotę macie. Jeżeli macie jakieś pytania, sugestie albo komentarze, zapraszam, chętnie przeczytam, odpowiem. A tymczasem widzimy się w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć, hej!